Instalowanie plastikowych stoków własnymi rękami. Ważny etap instalacji plastikowych okien projektu otworów okiennych. Stoki dla glomagnetyczny arkusz, charakterystyka, zalety, zastosowanie. Zastosowanie szklanych powiązań jest powiązane przede wszystkim z wewnętrznym i zewnętrznym. Instalacja gzymsu sufitowego. Za pomocą gzymsu sufitowego można podzielić przestrzeń między ścianą a sufitem. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Aby niezawodnie chronić budynek mieszkalny przed wilgocią, przedłużając jego okres operacyjny, ważne jest nie tylko przy tworzeniu kompetentnej instalacji ciasta na dachu, ale także wybór odpowiednich materiałów barierowych hydro i pary. Znaczenie tego problemu nie jest wątpliwe, ponieważ jakikolwiek dach jest pod niekorzystnymi skutkami opadów, jednak dachy rzucone bardziej cierpią, ponieważ instalacja metalowych płytek, profile list lub onduliny, która nie tworzą ciągłej powierzchni ciągłej. W związku z tym pojawia się pytanie, jak chronić powierzchnię dachową przed niszczycielskimi skutkami stopu i wody deszczowej, co prowadzi do zwilżania izolacji i powstawania kondensatu. Aby zapobiec rzutom krokwi, skrzyni i izolacji, co prowadzi do obladzania skrzyni, pojawienia się pleśni i uszkodzeń dekoracji wnętrza. Konieczne jest użycie membran, a także folii pary i wodoodporności, charakterystyki i metod instalacji, z których zostanie rozpatrzony w tym artykule. Korzystanie z filmu dachowego, znaczenie problemu. Główna funkcja pokrycia dachu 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 z opadów atmosferycznych, a nawet jego niewielkie uszkodzenie mechaniczne mogą prowadzić do znacznego zmniejszenia skuteczności całej konstrukcji. Aby tego uniknąć, konieczne jest użycie wodoodpornego dachu dachu, chroniąc konstrukcję przed skutkami opadów atmosferycznych. Oprócz wilgoci, która wchodzi na powierzchnię dachu na zewnątrz, wewnętrzny kondensat, który tworzy w pomieszczeniach, stanowi również zagrożenie dla ciasta dachowego. Powodem tego jest różnica temperatury w izolowanej przestrzeni bielizny i na zewnątrz. Niezależnie od materiałów używanych przez dewelopera, kondensat wypadnie w każdym przypadku i aby chronić ciasto dachowe przed uszkodzeniem, eksperci zalecają stosowanie wodoodporności rolowej na dach, co dodatkowo ochroni dach przed wilgocią. Ponadto punkt rosy może tworzyć się wewnątrz włókna izolacyjnego i na drewnianych elementach dachu, a zatem jego konstrukcja powinna nabierać obecności systemu wentylacji, przez który cząsteczki pary będą odparowały przed powstaniem kondensacji. W trakcie układania systemu wentylacji stosowane są również materiały wodoodporne. Innymi słowy, Zgodnie z prawami fizyki, pary ciepłego powietrza starają się i gromadzą pod sufitem. W ten sposób stara się wyjść poza podgrzewany pokój i spotykając przeszkodę w postaci niechronionej izolacji termicznej, przenika do struktury izolacji, która prowadzi do jej zniszczenia. Zimą niskie temperatury na zewnątrz dachu zatrzymają ruch pary i zamieni go w hoarfrost, a następnie w skorupę lodową, która spowoduje izolację i zniszczenie izolacji. Wiosną nagromadzony lód rozpłynie się i przepłynie, co doprowadzi do erozji dekoracji wnętrza. Wszystko to będzie bezużyteczny używany materiał na izolację termiczną, co należy wziąć pod uwagę w procesie układania wodoodporności dachu. Mikroklimatyczne parametry dowolnego pomieszczenia przyczyniają się do tworzenia oparów wodnych, zgodnie z prawami fizycznymi, dążąc do ciasta podskórnego, gdzie przenikają izolację, zmniejszając jej charakterystykę operacyjną. Zgodnie z S N I P, aby zapobiec zwilżaniu izolacji, warstwa wodoodpornościowa jest wyposażona w barierę pary. Po wyposażeniu bariery pary konieczne jest uwzględnienie możliwości pary folii, od której zależy jej gęstość mierzona w gramach na metr kwadratowy. Kolejny parametr, który należy wziąć pod uwagę w procesie układania bariery pary, stopień oporności materiału barierowego dla luki. Można to szczególnie wyraźnie prześledzić w przypadkach, w których elastyczność warstwy izolacyjnej jest zmniejszona. Dzieje się tak, gdy waga systemu krokwi jest przenoszona do materiału barierowego pary, który powinien wytrzymać dodatkowe obciążenie. Średnik w przypadku mechanicznego deformacji ciasta dachowego folia barierowa jest elementem odpowiedzialnym za integralność bariery parowej. Jaka jest bariera pary dla dachu? W rzeczywistości folia barierowa hydro i pary dla dachu jest materiałem podobnym do folii polimerowej, która jest używana do ochrony wiatrowej otworów okiennych i schronisk szklarni. W przeciwieństwie do tradycyjnej folii polimerowej, której grubość nie przekracza dziesiątych frakcji milimetra, dachy charakteryzują się grubością od jednego do dwóch milimetrów, wysoką wytrzymałość mechaniczną i odporność na mróz, a także odporność na promieniowanie ultrafioletowe. W świetle wymienionych cech, folii barierowe dachowe i bariery oparowe są materiałem integralnym podczas budowy dachu wielowarstwowego. W strukturze ciasta dachowego, która stanowi podstawę dachu wielowarstwowego, folia budowlana wykonuje funkcję zarówno pary, bariery, jak i wodoodpornego, bez uwalniania pary ciepłego powietrza i nie wpuszczając w środku atmosferyczne opady. W nowoczesnej konstrukcji folia dachu z barierą oparową otrzymuje wiele możliwości wdrożenia swojego bezpośredniego celu. Jest używany w następujących obszarach: w procesie układania dachu, gdzie wykonuje funkcję materiału, który chroni nie tylko rama dachu, ale także warstwę izolacji termicznej reprezentowaną przez wełnę mineralną, dla której scharakteryzowane są straty do trzydziestu procent bezwładności termicznej wilgotności nawet o jeden procent. W procesie budowania fundamentów, w których jest używany do izolowania powierzchni poziomych i pionowych znajdujących się powyżej i poniżej poziomu zerowego, do instalacji sufitów na poddaszu, międzystorej i piwnicy, w których pomaga zwiększyć odporność na wilgoć w szalunku i tworzenie się ochrony wewnętrznej w pokojach o wysokiej wilgotności, takich jak łazienki, łazienki i tak dalej. Odmiany materiałów barierowych hydraulicznych i pary dla dachu. Obecnie, podczas układania bariery hydro i pary dachu, stosuje się trzy rodzaje materiałów: folie polietylenowe, materiał uniwersalny, który może być stosowany zarówno do bariery hydraulicznej, jak i pary. Ze względu na ich niewystarczającą wytrzymałość, są one wzmocnione specjalną tkaniną lub siatką wzmacniającą, co pozwala znacznie zwiększyć ich charakterystykę siły. Istnieją dwa rodzaje filmów polietylenowych, perforowane i nie certyfikowane. Ważny. Folie perforowane są używane do wodoodporności, a nie certyfikowane do bariery pary. Oprócz tradycyjnych folii wzmocnionych, nowoczesny rynek budowlany oferuje plastikowy film do pokrycia dachowego, którego jedna strona jest laminowana przez odbicie folii aluminiowej. To znacznie zwiększa ich właściwości bariery pary, co określa zakres ich użycia. Są one używane do układania bariery pary w mokrych i gorących pokojach, takich jak sauny, kąpiele i baseny. Folie polipropylenowe, w przeciwieństwie do polietylenu, charakteryzuje się większą siłą. Są to tkany materiał, który po obu stronach laminowany przez polipropylen. Wskazane cechy struktury folii polipropylenu sprawiają, że są one silne i odporne na promieniowanie ultrafioletowe. Istnieją bardziej nowoczesne modyfikacje folii polipropylenu, które obejmują zastosowanie materiału warstwy antykondensatowej po jednej z boków, która jest włóknem wiskozy. Działają w następujący sposób. W taki czy inny sposób na powierzchni folii skierowanej do materiału izolacyjnego termicznego powstaje wilgoć, która jest wchłaniana do warstwy włókna wiskozowego, tym samym nie kontaktuje się z izolacją. Po wyeliminowaniu przyczyn tworzenia kondensatu wilgoć będzie stopniowo wyschnąć z powodu ciągłej wymiany powietrza występującej z powodu obecności luzu wentylacji. W ten sposób system usunie powstałe pary wody na zewnątrz dachu. Dzięki powyższym funkcjom folia wodoodporna antykondensatu jest w stanie zachować wilgoć, która powstaje na wewnętrznej stronie materiałów dachowych, takich jak metalowe płytki, galwanizacja i profilowany arkusz. Ważny.
Eksperci zwrócili na to uwagę i doszli do wniosku, że podczas instalacji systemów dachowych i fasadowych należy ułożyć folię antykondensatu między izolacją a materiałem dachowym. Uderzający przykład o wysokiej jakości dachowe dachy folii Utakon, które można używać nie tylko jako materiał wodoodporny, ale także jako tymczasowe schronienie dla dachu położonego na etapie budowy. Membrana dachowa wysokiej jakości, nowy materiał do wodoodporności. W przeciwieństwie do tradycyjnej folii wodoodpornej, membrana dyfuzyjna dachowa jest materiałem oddechowym, który charakteryzuje się wysoką przepuszczalnością pary, a jednocześnie pozostaje wodoodporna. Powłoka membran dachowych charakteryzująca się bardziej złożoną konstrukcją, która pozwala materiałowi wytwarzać wilgoć na zewnątrz, ale nie przekazują cząstek cieczy ani pary w środku. W swojej strukturze membrana przypomina ludzką skórę, która może oddychać, rozciągać i obejmować całą powierzchnię, która wymaga ochrony. Ważny. Jedyną wadą membran dachowych jest potrzeba układania powietrza między materiałem izolacyjnym a membraną dyfuzyjną. W przeciwnym razie błony zablokują pory błony, co doprowadzi do naruszenia przepuszczalności pary. W przypadku wszystkich reguł i standardów instalacji zgodności z membraną dyfuzyjną o wielkości sto na sto centymetrów, przejdzie od czterystu g do jednego litra cieczy w postaci cząstek pary, co będzie wystarczające do noszenia od pełna naturalna wymiana powietrza. Superdiffuse membrana bardziej nowoczesny i idealny rodzaj membran dachowych, pozbawiony powyższego niedoboru, który jest charakterystyczny dla zwykłych błon dyfuzyjnych. Membrany superdifuzji można położyć bezpośrednio na izolacji lub przykleić bezpośrednio na powierzchnię, która wymaga szczeliny wentylacji. W przypadku użycia membrany superdifuzji istnieją pojedyncze i dwustronne błony superdifuzji. Należy przeprowadzić układanie jednostronnych membran, biorąc pod uwagę kierunek przepuszczalności pary powierzchni takich membran do zewnętrznej, skierowanej na ścianę lub warstwę wykończeniową, oraz wewnętrzną, skierowaną do izolacji. Membrany obustronnej można układać bez uwzględnienia kierunku przepuszczalności pary. Przykładem membran superdiffusion jest dwupoziomowy film Utafol, którego stylizację można wykonać po każdej stronie. Przepuszczalność pary takich błon wynosi do jednego litra cieczy na jeden metr kwadratowy m. Ze względu na to, na podstawie takich membran, możliwe jest wyposażenie systemów wentylacji naturalnej i spalin. Instalacja folii wodoodpornych, podstawowe zasady i normy, aby wyposażyć ciasto dachowe tak skutecznie, jak to możliwe.
Podczas instalacji folii barierowej wodoodpornej i oparowej należy wziąć pod uwagę normy zalecane przez producenta materiałów wodoodpornych. W większości przypadków sprowadzają się do następujących. W trakcie układania filmu Superdiffusion nie ma potrzeby pozostawiać szczelinę powietrzną, pasują bezpośrednio do izolacji. Instalacja filmów dyfuzyjnych zapewnia obecność szczeliny wentylacji, są one układane na kontrolowanym pudełku, które z kolei jest układane na izolacji. A jeden i drugi materiał do skrzyni są przymocowane paznokciami dachowymi szerokim kapeluszem, podczas gdy połączenia rolki są układane wierzchołkiem co najmniej dziesięć centymetrów. Jeśli chodzi o folii polipropylenowe antykondensatowe, są one zamontowane tylko przy suchej pogodzie, co jest spowodowane ich wysoką zdolnością absorpcji. W takim przypadku ich powierzchnia adsorbująca powinna stawić czoła kontroli. Podobnie jak membrana dyfuzyjna, folia polipropylenu jest zamontowana na blacie, ponieważ szczelina wentylacyjna powinna pozostać między wodoodpornym materiałem a izolacją. Po ułożeniu powłoki antykondensatowej zamontowana jest na niej inny kontrahent, na którym następnie układany jest materiał dachowy. Aby naprawić film antykondensatowy, wymagane będą ocynkowane paznokcie. Podczas instalacji folii barierowej oparowej jest ono ułożone pod izolacją, a następnie przymocowaną taśmą lub specjalnym klejem. Jeśli wolisz taśmę klejową, konieczna jest ochrona zarówno wyjść wentylacji, jak i powierzchni przylegających do otworów okiennych i innych problemowych obszarów, które wymagają ochrony. Jednocześnie stawy materiału muszą nakładać się na przytłaczanie do dziesięciu centymetrów. Instalacja wodoodpornego filmu polietylenu. Krok B. Step. Instrukcje podczas instalacji pierwszego rzędu wodoodpornego materiału. Folia rozkłada się wzdłuż gzymsu dachowego, zapewniając jednocześnie zwiotczenie filmu między krokwiami do jeden do dwóch centymetrów niż jeden przecinek dwa milimetra. Między filmem i materiałem izolacyjnym należy zachować szczelinę powietrzną do czterdziestu milimetrów. Film jest układany poziomo, w kierunku od gzymsu do grzbietu, zapewniając nakładanie się obrazów filmu do dziesięciu do piętnastu centymetrów. W tym samym czasie folii między krokwiami powinny wynosić co najmniej dwadzieścia milimetrów. Aby zapewnić uszczelnienie warstwy wodoodpornej, połączenia materiałów są przyklejone taśmą klejącą. Aby naprawić wodoodporny film, stosuje się mechaniczny zszywacz lub ocynkowane paznokcie z szerokim kapeluszem. Kolejne rzędy materiału wodoodpornego są układane z nakładaniem się dziesięć do dwudziestu centymetrów.
Podczas gdy rozmiar nakładania się jest określony przez kąt nachylenia dachu, patrz tabela. Oprócz stałego filmu pręty odpowiedników są przybijane, których przekrój powinien wynosić co najmniej czterdzieści na dwadzieścia pięć milimetrów. Krok między prętami powinien wynosić dziesięć do piętnastu centymetrów. Następnie zamontuję skrzynię na poziomie grzbietu między jego osą a folią wodoodporną. Konieczne jest pozostawienie szczeliny zwanej ciosem, którego rozmiar powinien wynosić pięćdziesiąt milimetrów. Skum jest rodzajem pęknięcia filmu pod łyżwarem dachu niezbędnym do zapewnienia wentylacji przestrzeni podwożnej. W miejscach, w których na dachu konieczny jest montaż anten, rur lub innych elementów strukturalnych, film musi być wycięty, a jego krawędzie do najbliższych łuków skrzyni za pomocą taśmy lub dwustronnej samozadowolenia należy przykleić. W obecności okien na poddaszu, w procesie urządzenia wodoodporny folia, przylegają do zaleceń producenta okien. Ważne, aby zapewnić swobodne powietrze przechodzące przez konia, konieczne jest pozostawienie przerwy wentylacji czterdzieści do pięćdziesięciu milimetrów. Ważne. Należy przeprowadzić perforowany film, aby perforacja była zorientowana. W przeciwnym razie działanie filmu będzie bezpośrednio przeciwne do pierwotnie wymyślonej folii, aby przekazać wilgoć w dachu i nie pozwolić na parę od wewnątrz. Dach zacznie płynąć i gni. Instalacja filmu antykondensatowego, kroku B, C step instrukcję układania folii polipropylenu można przeprowadzić dopiero podczas suchej pogody po zakończeniu instalacji systemu krokwi i układu izolacji. Odległość między krokwiami, jak w poprzednim przypadku, nie powinna wynosić nie więcej niż jeden przecinek dwa metra. Prowadzenie folii polipropylenu jest przeprowadzane tak, aby jego powierzchnia absorpcyjna była skierowana w dół, w kierunku izolacji. W takim przypadku jego dolna powierzchnia nie powinna się z nią kontaktować. Folia antykondensatowa jest również ustalona za pomocą mechanicznego zszywacza lub ocynkowanych paznokci z szerokim kapeluszem. Instalacja folii antykondensatowej odbywa się od gzymsu do grzbietu dachu. W tym przypadku film jest układany poziomymi paskami. Zgodnie z pionem materiał jest nakładany z nakładaniem się piętnaście centymetrów, pionowo co najmniej dwadzieścia centymetrów. Połączenia filmowe powinny znajdować się na poziomie krokwi i przymocowane taśmą klejącą. Podczas instalacji warstwy wodoodpornej ważne jest, aby upewnić się, że film jest równomierny, aby nie było fałd i dysz. W centralnej części przestrzeni międzyspolarnej powinno być opadanie do jeden do dwóch centymetrów, co jest konieczne, aby pobrać wilgoć z drewnianych elementów strukturalnych. W trakcie układania filmu między nim a izolacją konieczne jest pozostawienie przerwy co najmniej czterdzieści do sześćdziesięciu milimetrów.
Średnik dolna krawędź filmu w wersji idealnej powinna zapewnić usunięcie drenażowej wilgoci, która wchodzi do rowka drenażowego. Po zakończeniu instalacji powłoki filmowej, napraw za pomocą rozmiarów trzy na pięć centymetrów, które należy pobić na górze wzdłuż krokwi z ocynkowanymi paznokciami. Na szynach zainstalowana jest skrzynia, która jest wybierana z uwzględnieniem charakterystyki określonego systemu dachowego. Co należy wziąć pod uwagę w procesie instalowania filmu antykondensatowego? W trakcie instalowania folii wodoodpornej ważne jest, aby wykluczyć możliwość uruchomienia wilgoci z górnej powierzchni folii do izolacji. Średnik spróbuj dokładnie odizolować przecięcie filmu za pomocą penetrujących elementów strukturalnych, takich jak pudełka wentylacyjne, stojaki anten, piece i kominki i tak dalej. W miejscach przecięcia filmu ze wskazanymi elementami w filmie powstaje nacięcie w postaci trapezu. W takim przypadku zawory górne i dolne są usuwane i utrwalane na najbliższym poziomym elemencie skrzyni lub części penetrującej za pomocą taśmy uszczelniającej. Zawory boczne są podobnie przymocowane do elementu penetrującego. Przechowywanie i transport materiału wodoodpornego. Odpowiadanie na pytanie, jak przechowywać wodoodporną folię dachu? Należy zauważyć, że jest to przeprowadzane w temperaturze od minus czterdziestu do plus osiemdziesięciu, innymi słowy, zakres temperatur wygodny dla materiału jest dość wysoki. Układanie i połączenie folii wodoodpornej za pomocą wodoodpornej taśmy powinno być przeprowadzane w temperaturze powyżej plus pięć stopni. Magazyn, w którym przechowywany jest materiał, powinien być chroniony przed promieniami ultrafioletowymi. W trakcie rozładunku i ładowania materiału ważne jest, aby opakowanie nie nastąpiło, ponieważ w tym przypadku wzrasta ryzyko pęknięcia samego filmu. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.